I kolejny przyjaciel i również współpracownik z czasów uniwersyteckich, profesor Wojciech Bąkowski.
Nie, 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 nie. Siedź, drogi Wojciechu, bo to tutaj chciałem ci dać, żeby, żebyś tak ładnie wyglądał. A to potem ode mnie dostaniesz. E, każdy tu robi jakieś wspomnienia. Ja też mam miłe wspomnienia, e, przy czym tą przewagę mam nad nim, że byłem jego nauczycielem. Był niezwykle zdolnym człowiekiem, najlepiej pracował w pozycji horyzontalnej. Nie lubiał pracować, ale bardzo lubił myśleć i był kreatywny. Potem spotkaliśmy się razem u profesora Wierzbickiego. I tu chciałem trochę zająć Państwu czasu, ale nim powiem o tym, co było w otoczeniu naszym, to już sygnalizuję. Powiem kilka słów na temat bardzo dowcipnego mm, prawa. Prawa Wojciecha Olejniczaka. Ono nie jest rozpisane wszędzie, ale miało autentycznie zastosowanie jeden raz w życiu. To prawo nazywa się integracji na punkt. Było tak, proszę. Wyrośliśmy w otoczeniu, gdzie bardzo duże, silne osobowości były. Bo można powiedzieć, profesor Wierzbicki miał ten talent do tego, żeby ściągać ludzi myślących. No, chyba z dwudziestu profesorów chyba było, u profesor, wyszło z ręki profesora Wierzbickiego. Siedmiu rektorów to wiem, ja też do nich kiedyś należałem. Ale byli tacy ludzie, jak na przykład współpracujący z nami doktor Tarkowski, który w tej chwili ma na Massachusetts University w Stanach Zjednoczonych Dni Tarkowskiego. Tak. Pisaliśmy książki i robiliśmy duże prace. Bardzo duże prace i właśnie w ramach tych prac tutaj
I duże pieniądze żeśmy robili.
przy okazji w ramach tych prac powstawały różne idee bardzo nowoczesne. Takim właśnie bardzo nowoczesnym rozwiązaniem było zastosowanie informatyki w transporcie i nasz ośrodek dzięki profesorowi Wierzbickiemu był najsilniejszy. I tu zacznę mówić o prawie, które zostało jeden raz tylko użyte i szkoda, że może więcej będzie jeszcze też. Otóż w tej pozycji horyzontalnej Wojtek wymyślił taki temat, że ten temat naukowo ma być taki, że będziemy transport integrowali informatyką i najlepiej by było, żeby to był przykład Szczecina, bo będzie to integracja na punkt.
Nikt nas nie wiedział, co to znaczy. Ale wysłaliśmy to do Polskiej Akademii Nauk. No i pracowaliśmy wiele lat, dwa, trzy lata, poważnie, książki powstawały i tak dalej. W rezultacie, proszę się na razie nie śmiać, bo to są, bo to było, to jest, to jest autentyczne zdarzenie wesołe, ale teraz jest.
Oni to poważnie wzięli, tą integrację na punkt, tak.
Więc w momencie, gdy już żeśmy skończyli nasze opracowanie, pojechaliśmy oddać to do Polskiej Akademii Nauk, która nas weryfikowała to opracowanie i potem ministerstwo, już nie wiem jak się nazywało, to było Ministerstwo Transportu Drogowego, Lotniczego, jakiegoś tam jeszcze, też mieli odebrać tą pracę. Poważna bardzo praca. No i pierwszy występował Wojtek. Przedstawił Szczecin jako integrację wszystkich gałęzi transportu i tam te wszystkie mądre rzeczy mówił i tak dalej. W rezultacie informatyka spowoduje, że będzie cały transport integrowany na punkt. I koniec. Przerwa. Podchodzi do nas profesor, jeden z bardzo myślących ludzi, Piasecki. A mówi, chłopaki, wy tu żeście tak zajechali, że to jest niemożliwe.
Piasecki, tak, tak, Stasiu.
Ale jak będziecie dalej to kontynuowali i każdy z was będzie mówił na końcu swojego wystąpienia, że integracja na punkt, stawiam kolację. No więc ja byłem drugi, dlatego że transportem samochodowym się zajmowałem, wiecie państwo. No i tam mówię mądre rzeczy i tak dalej. W rezultacie, jeśli chodzi o region tu zachodniopomorski, Szczecina, to te wszystkie gałęzie i ten transport samochód będzie się integrował na punkt. No, już nie pamiętam, Antoni, też ty tam jakieś miałeś, bo każdy z nas miał jeden port, drugi miał tam kolej, ja, ja miałem samochody, ktoś miał samoloty, bo Szczecin, proszę państwa, nie żartujmy, ma wszystkie gałęzie transportu, żeglugę śródlądową i każdy się z nas zajmował. I każdy, kto wychodził, przedstawiał ideę tego wszystkiego, integracja na punkt. I nikt nam nie zarzucił, że jakieś banialuki mówimy. <laughs> Jedyny profesor Piasecki od tego momentu, Wojtku, mogę powiedzieć, że było raz użyte prawo Olejniczaka, integracja transportu na punkt.
Piasecki powiedział, niech z was cholera weźmie.
Tak, ale pracę przyjęli. Więc wracając do tego ślicznego zdarzenia, mogłem się z Państwem podzielić tak właśnie dość interesującym, naukowym podejściem naszego rektora, który najlepiej, jak powiedziałem, ma wyjątkową osobowość, wiecie Państwo. Umiał z ludźmi pracować i zawsze nimi kierować i tam wpisywać swoje nazwisko. Zawsze miał sukces.
A, a teraz jeszcze, już, już nie zajmuję, bo bym mógł dalej mówić na temat Wojtka bardzo dużo ciekawych różnych rzeczy. A tutaj jest taki mały prezencik, bo wszyscy dają dla ducha, a ja ci dałem tutaj prezencik dla ciała. To znaczy, nie, nie, poza proszkiem jeszcze takie są ręce, które hawajski robią różne takie opakowania. Tak, no. Więc y, y, chciałem jeszcze jedno powiedzieć, że y, dzięki swojej takiej przedsiębiorczości, inteligencji y, nie tylko wyprzedził mnie, że tak powiem, w rozwoju swoim, ale jak patrzę na niego, to mówię tak, ja mam sześćdziesiąt siedem lat, a on ma siedemdziesiąt. Jeszcze w tym mnie wyprzedził.
Dzięki, Bąkoś, dzięki.